Cześć, siemanko, z tej strony MacieQ i witam was w kolejnym odcinku serii Polska Wieś. Na samym wstępie chciałbym was zachęcić do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Zostawcie tego subika, bo naprawdę e, motywuje e, do pracy e, to na kanale. No i dzisiaj pewnie jak po miniaturce i po tytule widzicie akcję talerzowanie i rozrzucanie obornika. Może rozrzucanie obornika było i w poprzednim odcinku, ale trochę mniej tego było. Chciałbym trochę więcej dzisiaj tego na odcinku zrobić. No i co? E, zabieramy się od razu do roboty, tylko ja chciałbym powiedzieć, że jak widzicie stan naszego konta trochę się e, zmienił, ale co do tego to przejdę później. No i chciałem też na samym wstępie właśnie chciałbym dopowiedzieć e, o tym stanie konta, że trochę nam się zmieniła hodowla krówek, ale, e, ale to w sumie mogę później o tym wspomnieć. Jak widzicie tutaj dwa zestawy już przyszykowane, trzydziestka z talerzówką tak jak zawsze, e, bo sześćdziesiątki nie podczepiam, bo trzydziestka daje sobie radę, a wyglądowo też ładnie to wygląda. A sześćdziesiątka tu z rozrzutnikiem już tu naładowane, wszystko na, e, jest ogarnięte, już tylko w pole jechać. No więc co, ja sobie chyba bez zbędnego przedłużenia pojedziemy pierwsze dzisiaj sobie potalerzować. O, odpalamy trzydziestkę i lecimy. Ja zobaczę tylko, czy dźwięki, dźwięki są ok, dobra. Podnosimy talerzówkę i jedziemy na pole. Dzisiaj sobie ta, będziemy talerzować po jęczmieniu. Eee, jęczmienia mieliśmy tylko jedno pole, więc e, mamy po jęczmieniu do talerzowania dzisiaj. Ja chciałem tylko wam powiedzieć, że jak widzieliście obok e, sterta obornika co jest, no to niestety w tym sezonie nam się nie udało z, e, wywieźć tego na pola, ale e, za to już e, w kolejnym sezonie tak sobie powywozimy przyczepami, przyczepą raczej e, na pola. Oj, podniosło mi troszkę trzydziestkę, e, no bo w tym sezonie już się nie wyrobiliśmy, tutaj żniwa były na pełne i trzeba było wszystko ogarniać, a teraz rozrzucanie obornika to ja nie będę robił już wywożenia na pola i dopiero później rozrzucanie obornika, już to zostawiłem w spokoju i się ogarnie to później. Jeszcze z takich rzeczy, tak jak widzieliście, tam już nie ma słomy i jest ogólnie e, słoma sprzedana, czyli ten kolega mój e, tutaj sprasował i zebrał, już na, na odcinku nie pokazywałem, bo on przyjechał tam e, dzień wcześniej i już nie opłacało się urywku nagrywać tylko z tego. Dobra, czwóreczka i lecimy z talerzowaniem. Pewnie zobaczymy, jak dokończymy, może się uda nam dokończyć dzisiejszą pracę, chociaż wątpię, bo nie chcę długich odcinków też robić.
Tutaj trzydziestka zatankowana, karnistry kupiłem, bo już po ostatnich odcinkach już coraz mniej paliwa się zrobiło, więc musiałem zakupić, więc też trochę mnie to kosztowało, nie pamiętam ile tego dokładnie. E, wydałem pieniędzy na to, więc e, niestety wam nie powiem. No ale tam e, dwieście litrów chyba zakupiłem, więc też tak na zapas trochę. E, I zatankowane, może nie do pełna, ale ciągniki są zatankowane już, e, więc nie będziemy musieli na odcinku ich tankować. Jęczmień tutaj już chwasty sobie wyrastają i ogólnie dzisiaj sobie po, tak zaplanowałem, że w tym sezonie jakby najbliższym tu będzie łubin, czyli będziemy, talerzujemy tak naprawdę pod łubin, tak bym powiedział. Więc tutaj taki, żeby był płodozmian, nie zboża cały czas, to trochę jakiegoś płodozmianu, żeby tutaj było na tym polu. No i co? W najbliższym czerwcu, który nas czeka już po zimowych sprzedażach, tak ogólnie, trzeba już wykupić te pole, bo ja już się umówiłem z tym właścicielem, który tu jest jeszcze, bo to w dzierżawę mam jeszcze. No, że wykupuję po tych trzech sezonach, no i będzie mnie to kosztowało trochę, no ale będzie będą pieniądze za byki, więc tro, trochę mi też e, da tego, tych pieniążków i będzie można sobie te pole zakupić i mieć je już na własność i robić sobie z nim co się chce, no bo na przykład łączyć bym nie mógł za bardzo, jakbym wziął dwie dzierżawy, no bo to trzeba mieć jednak w, e, jakby mieć jako swoje te pole e, i drugie również też. No ale ja na razie nie zamierzam nic łączyć, tutaj nie dokupuję obok pola, bo tu takie większe są dwa, więc ja na razie tu odpuszczam, żeby łączyć te pole z jakimś, yy, najbardziej by jak już łączyć to tutaj z prawej, ale to dużo areału, za dużo tutaj jak na moje gospodarstwo, więc yy, nie będę łączył. Dzisiaj akcja talerzowanie to tak naprawdę na serii jedna z moich ulubionych akcji, nie wiem jak waszych, ale moich tak. Dziesiąta godzina tutaj na e, zegarku farmingowym i nie pamiętam, czy wspominałem te e, w poprzednich odcinkach, bo ja trochę zagrywam na zapas, e, czy mm, że tutaj się zmieniło oczywiście, że e, od września już, bo teraz sierpień drugi jest, e, to będziemy mieli e, po trzy dni jakby, że będzie jeden miesiąc trwał trzy dni, a nie dwa, no bo ja jednak tu się nie wyrabiam, niestety muszę sobie zmienić, bo to trzeba po kilka odcinków robić na jednym dniu, żeby tu się wyrobić ze wszystkimi rzeczami, które mam do zrobienia w określonym miesiącu. No i co? Mam nadzieję, że na odcinku skończymy te pole, bo chciałbym skończyć i pojechać na rozrzucanie obornika. E, oczywiście dzisiaj sobie zaplanowałem, bo chciałem tak coś porobić na tym naszym nowym polu zakupionym w, w tym sezonie, czyli pojedziemy na te nowe, najnowsze nasze pole zakupione.
Tam sobie porozrzucamy obornik, tam będziemy rozrzucać pod owies, więc e, trochę mniej tego azotu, ale też tak e, będziemy sypać. Oczywiście sypię tam e, na maksa, żebym nie musiał już jeździć tam z rozsiewaczem, a i tak obornika mam bardzo dużo, więc e, nie muszę się o co martwić. Trzydziestka sobie daje radę, bo tu pod górkę lekko. E, w poprzednim sezonie tutaj ja nie talerzowałem, ale widać, że sobie daje rady. Na czwóreczce już tu piątki nie wrzucam, bo piątką to tak e, by niedokładnie robiło. Ja wolę tak czwóreczką, tak już. Taka prędkość jest odpowiednia moim zdaniem. Dobra, o, zawracamy i lecimy w kolejny przejazd. E, ogólnie ziemniaki już tutaj e, dorastają, więc będzie można już robić za niedługo wykopki, ale e, się zastanawiam, czy robić na przykład pierwszy film z łubinu koszenia, czy pierwsze z e, oczywiście z wykopków, ale tak mi się zdaje, że pierwszy do jakby z łubinu e, to ogarniemy sobie, wykosimy, już będziemy musieli, mogli się zajmować wykopkami. No wykopki, trochę więcej pieniążków, bo zarobimy, bo jednak za te ziemniaki to w farmingu fajny, fajny pieniążek jest, e, pieniądz, e, więc ja się cieszę, jedynie taki minus, że będę musiał e, ładować albo turem trzydziestki tą łyżką, albo e, ręcznie wiadrami, więc trochę będzie tutaj e, roboty i z, z pola z zbieraniem i później z zabraniem na przyczepy, na przyczepę i na rozrzutnik e, później na, na sprzedażach. Więc też trochę problem będzie, jakby no problemu dużego nie będzie, jedynie e, czasochłonne to będzie dla nas, e, więc będziemy, będę musiał tutaj posiedzieć dużo nad tym poza odcinkiem, no ale sobie poradzę. Dam radę, nie będę jakoś na odcinku też nie chcę wszystkiego ładować, chyba żebym wypożyczył jakiś sprzęt, ale nie chcę tutaj już e, dodatkowych wydatków e, tu robić, e, żeby tutaj normalnie się rozwijać, chociaż nie jakbym wypożyczał maszyny co chwilę, to bym tracił pieniądze, zarabiał i tracił i tak by było w kółko. A tak to inwestuję sobie, zainwestuję w coś tak samo jak w tym sezonie w pole zainwestowałem, to tak i mogę w następnym, ale w następnym sobie coś innego zainwestujemy, chyba że nam jeszcze starczy kasy, to oczywiście też w coś innego, czyli te pola na przykład. Ale to zobaczycie po zimowych sprzedażach. No i co? osiemnaście tysięcy na naszym koncie, bardzo do, dobra kasa na, na, na tym naszym saldzie konta. E, ja się cieszę, bo jeszcze plus zimowe sprzedaże teraz przyjdą, to będzie fajna kasa.
Fajne pieniądze, ale też również trzeba badania glebowe zrobić w tym sezonie. Tutaj najlepiej jakbym zrobił po talerzowaniu też. I tu, gdzie rozrzucam obornik zwłaszcza, bo on mi się później nie wyświetla. A, a nie, bo ja tak mówię, że tutaj zwłaszcza, ale nie, bo ja po pierwszym sezonie to dopiero wydzierżawiłem, więc tu nie trzeba jeszcze. Za sezon będzie tu trzeba zrobić próbki glebowe, ale to sobie już za sezon ogarniemy. A teraz um, tylko w tym sezonie mam zrobić te, które miałem od początku, um, od początku serii, te pola. Czyli no tam koło stogu, już nie będę wymieniał po kolei, bo to dużo, znaczy dużo, może nie aż tak dużo, no ale nie, już po co tak wymieniać, jak, jak chyba stali widzowie mojego kanału, jakby tutaj, którzy oglądają serię, to chyba wiedzą, które to są pola. E, więc co, sobie teraz pojedziemy tu w lewo od miedzy, później poprzeczniaka sobie ogarniemy, bo tutaj mijaczek został, ale to ogarniemy na sam koniec. Patrzę tutaj dziesięć minut odcinka zaraz wybija, więc powinniśmy tutaj ogarnąć te talerzowanie, a później sobie pojedziemy na te rozrzucanie obornika. Zobaczymy, czy będę dzisiaj ładował tym turem. W poprzednim odcinku też sobie poładowaliśmy, a teraz mam załadowany, więc może po prostu jeden rozrzutnik rozrzucimy i zakończymy później odcinek. No ale to się jeszcze okaże. No i co jeszcze z takich rzeczy, to posiałem tę łąkę, jak jechałem właśnie na pole, mogliście zauważyć, że wszystko poza odcinkiem zrobiłem, zaorałem tam, wszystko ogarnąłem, żeby na już na jesień tutaj była łąka do koszenia, chociaż co wątpię. A moje krowy już są tutaj głodne, coraz bardziej na czerwonym jedzenie mam, a łąka tak naprawdę ta pierwsza jest do koszenia, ale ja chcę tak, żeby były dwie łąki naraz, żeby nie było takiej różnicy między łąkami do koszenia, tylko że w tym samym czasie. E, więc na razie sobie pewnie będę ze, kupi, kupywał siano, a też ja tam e, dogadany jestem, bo e, no to czasami od tutaj e, zależy, bo czasami od tam sklepu e, kupuję takiego tutaj, e, wiecie, te, taka, e, taki sklep, gdzie tam wszystko można sobie kupić, albo od sąsiadów, od sąsiadów pewnie trochę taniej wychodzi, e, więc staram się od sąsiadów, no ale jak nie sprzedają, to muszę niestety tam e, z tego sklepu, no ale to już niestety tak jest. Chwasty już tu wyrastają i tak mnie ciekawi, bo na przykład sezon temu, jakby w poprzednim sezonie jak talerzowałem pole, to nie wyrastały chwasty. No ale pewnie po siebie już by wyrosły, ale chodzi mi tam za domem, za gospodarstwem, co zrobiłem, co jakby stalerzowane było do wiosny, tak cały czas le, tak zostało te pole do wiosny, to tak nie wyrosły chwasty żadne, więc chyba po talerzowaniu nie rosną, więc jakoś brzydko to nie będzie wyglądać, a tak to do wiosny tutaj sobie poczeka te pole na zasianie tego łubinu.
Dobra, lecimy w kolejny przejazd. O, tutaj opuszczamy i lecimy. Słoma jest zebrana, właśnie chciałam powiedzieć, i ze słomy zarobiłem dokładnie sześć tysięcy równo. E, więc ja się cieszę, jeszcze zostanie mi słomy z łubinu, więc też trochę kaski będzie, może nie jakoś dużo, choć i tak tam czterdzieści arów mam, e, prawie pół hektara około e, tego łubinu, więc też e, trochę słomy tej będzie. No ale z łubinu też jakaś duża ta słoma nie jest, ale zawsze jakaś kasa będzie. I ogólnie, co wspominałem na początku odcinka o tym, e, o tych krowach, to oczywiście e, sprzedałem sobie krowy, bo które już były stare, miałem tam po czterdzieści miesięcy, to już dużo, to trzeba sprzedawać je, bo to nie ma sensu je trzymać, jak tylko im spada cena. To sobie tak uświadomiłem, że to nie jest za bardzo e, opłacalne, więc sobie sprzedałem za krowy wszystkie, które tam sprzedałem, nie pamiętam ile ich było, ale nie, łącznie chyba pięć sprzedałem, tak mi się zdaje, tak. I za nie dostałem e, siedem tysięcy e, siedemset, chyba siedem tysięcy sześćset, coś takiego około. Ale postanowiłem, że no bo jak mam tutaj i rozwijać się, to jednak muszą mi produkować te krowy mleko, więc sobie jeszcze do, zainwestowałem i dokupiłem jałówek, a nawet i tak czy siak po tym, po tej wymianie wyszedłem na plus, bo za jałówki dałem tam pięć tysięcy pięćset, pięć i pół tysiąca jakby, i a zarobiłem wtedy siedem i siedem sześćset, więc te dwa tysiące około mi zostało tutaj. Więc ja się cieszę trochę z zarobku z tych krów też jest, ale byki też za niedługo do sprzedaży, tak jak mówiłem, że wykupić te pole będzie idealnie. szesnaście tysięcy będzie zastrzyk gotówki dla nas, więc e, będzie trochę dołożymy i będzie można zakupić te pole. Zaraz w sumie z ciekawości sprawdzę, ile te pole e, kosztuje tutaj, że e, zobaczymy, ile tutaj musimy dołożyć, e, żeby ogarnąć mm, zakup tego pola, wykup tak bardziej. Ale zaraz to zobaczymy, ja tutaj zrobię tylko poprzeczniak i to sprawdzę. Dobra, zaraz ostatni przejazd nam zostanie i możemy lecieć sobie na rozrzucanie obornika. Dobra. O, sobie tak pojedziemy. Jeszcze raz tu przetalerzujemy od miedzy, tak tutaj od dróżki polnej bardziej tak, żeby tutaj żadnych mijaczków nie było, żeby było tak dokładnie zrobione. O, tutaj o tak sobie zakręciłem, żeby złapać jeszcze tamtego. O, tak. I o to mi chodziło. E, jeszcze tutaj nie, chyba drugi raz nie będziemy jechać, tylko tą słomę za, zabierzemy na pole, żeby tak... O, o to mi chodziło, dobra. Nie wiem, czy widzieliście, ale mogliście nie widzieć, bo to w krzakach było, ale... O, a myślałem, że mijak teraz będzie. Dobra, nieważne. Lecimy, to ostatni już przejazd, ale to ściernisko wysokie, nie no, normalnie mi się wydaje, nie no, chyba tak mi się zdawało tutaj, jak z góry miałem kamerę. E, e, tak, teraz w sumie uświadomiłem sobie, że nie pojeździłem dużo na pierwszej kamerze, więc sobie teraz pojeździmy, tylko nie chcę zrobić tam mijaka, więc muszę uważać.
E, teraz, e, bo tu takie trochę wygibasy, teraz muszę włączyć e, tą kamerę zewnętrzną, żeby tu mijaka nie zrobić, ale i tak czy siak zrobię, więc będę musiał się cofnąć. Dobra, zaraz się cofniemy tutaj, ogarniemy pierwsze to i mm, później cofniemy się na ten mały mijaczek i to ogarniemy. Ładnie już tutaj będzie talerzowane, przygotowane, jakby no może nie zorane jeszcze. Zobaczymy, czy będę orał to na wiosnę, czy to może teraz jeszcze, jak będę miał czas, chociaż wątpię, bo tutaj e, czeka mnie jeszcze tutaj żniwa łubinu, wykopki jeszcze, e, e, siewy, więc wątpię, żebym wyrobił się jeszcze na, na tutaj, ale może jak wyrobię się tutaj, ogarnę tą orkę na tym polu poza odcinkiem oczywiście, bo wątpię, że na odcinku tak dużo orki robił, ale w, w następnym odcinku na pewno ta orka wystąpi. Dobra, poprawiamy ten mijaczek i lecimy. Ale mi się ta dzierżawa podoba, dlatego chcę ją wykupić. Bardzo fajne pole. Mi się podoba, nie wiem jak wam, ale mi się wydaje, że to dobra decyzja, że tu było, dobra decyzja to była, żeby dzierżawę wziąć, a później jakby wykupić po tych trzech sezonach. Też mogę iść w takie dzierżawy, które e, na przykład nie zamierzam później kupić pola tego i e, dzierżawić na trzy sezony i później bez wykupu, ale na razie takich nie planuję. Może się pojawią jeszcze, ale teraz e, wydaje mi się, że jeszcze za niedługo też zawita na, dla nas na gospodarstwo kolejna dzierżawa, jak to e, oczywiście wykupimy, bo nie chcę mieć kilka dzierżaw, tak o po jednej, e, żeby też trochę z tego swojego pola mieć w większości. A tutaj ziemniaki sobie rosną, tu słoma po owsie zebrana, a tu na lewo zaraz zobaczycie, e, o, zasianą trawę, tutaj świeżo co posiana. E, tutaj jeszcze tam rozrzucaliśmy obornik, więc dużo nie mieliśmy do roboty, do ogarniania. Jedynie jeszcze trzeba było zwapnować tam leciutko, e, żeby tak było idealnie. I może na jesień nam się uda to skosić, no ale zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Wiecie co, ja chyba sobie odstawię talerzówkę tutaj, z trzydziestką nawet, e, bo chyba dzisiaj już trzydziestką nic nie będziemy robić, chyba że później ładować obornik, ale patrzę, mamy siedemnaście minut odcinka, więc pewnie wywieziemy tylko ten jeden rozrzutnik i zakończymy odcinek, bo całego pole, całe pole jakbym rozwoził, to trochę by mi to zajęło. Dobra, odpalamy sześćdziesiątkę i lecimy. Tutaj już z burtami nie jeżdżę e, do rozrzucania obornika, bo nie wspomniałem o tym w poprzednim odcinku. Bo jednak jeszcze wałek to trochę obciąża ten wałek, e, a sześćdziesiątki nie chcę aż tak katować, tutaj męczyć, więc jak będę miał lepszy ciągnik, to tutaj dołożymy burty lub nawet wymienimy rozrzutnik. No ale to się jeszcze okaże, co tutaj zrobimy.
O, tutaj naprzeciwko nas chyba też e, będzie łubin. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze nie mam tak e, konkretnie ustalone. E, się okaże to w późniejszych odcinkach. E, wspomnę na pewno o tym e, w którymś odcinku. A jak widzicie, tutaj łubin nasz jeszcze sobie powoli olutku rośnie. Ma e, jeszcze kilka tutaj dni do września i będzie można go kosić. Dobra, lecimy. Tylko ja sobie zbiję na czwóreczkę, żeby piątką na dróżkach polnych nie jeździć aż tak. A tam, jak widzicie, z daleka już tam owiec też zebrana słoma. Cała słoma oprócz e, łubinu e, została zebrana, bo jeszcze łubin nie wykoszony, a kostki też zostały zebrane ze słomą, ale to już, już nawet w wcześniejszych odcinkach. E, dobra, się, ciekawe, ja bym chyba się przeciął, wiecie? O tak, o, o tu. E, tutaj oczywiście nie muszę zrobić, robić próbek glebowych, bo tutaj e, dopiero co nowe pole. I ogólnie tutaj na owiec potrzebuję sto kilo. No a tu jest zero w większości. Dobra, to bierzemy sto kilo. O tu sypiemy. Nie, no sypiemy, nie wiem, czy to tak można nazwać. Dobra. O tak, włączamy i lecimy. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj lagów żadnych nie będzie, bo ostatnio jakaś aktualizacja mi nie była farminga. No ale ja na razie nic nie widzę, chyba że na nagraniu to będzie widać jakoś. No ale wątpię, jak u mnie nic nie widać, to żeby było na nagraniu. O, ładnie sobie lecimy. Sobie będziemy jeździć chyba raz przy razie, chociaż wiecie co, ja bym o tak zrobił i się przeciął drugi raz i tak robić dookoła tego, co się przetnę. Ale mogę jednak, kurczę, z tamtej strony, żeby zrobić ten o cyperek, co tutaj mamy i robić dalej tam w prawo. O, tu polecimy sobie. O! Przecinamy się i lecimy. Kolejny przejazd. Ciekawe, jak nam szybko tu by nie schodzić, nawet... Nie no, trochę szybko nam schodzi tutaj. E, no bo jednak tu sto kilo rzucamy, to też e, jednak ze sporych dawek, no ale raz rzucaliśmy tutaj na tej serii chyba sto sześćdziesiąt lub sto pięćdziesiąt, to też mocno ubywało. Ale ja tutaj o ten obornik się nie martwię, bo obornika mam dużo, ale też mam gnojówki sporo, więc jak coś to się nawiezie, a jak nawet tego nie starczy, to się kupi tego nawozu sztucznego. No ale na przykład w poprzednim sezonie nie było, nie było jedno nawożenie, e, ale to dosłownie, bo już e, chyba tam jeszcze miałem gnojowicę, ale mi się nie chciało już tego nawozić, żeby była chociaż jakaś akcja na wiosnę z tych nawozów. No ale też mogę iść coś takiego, że nie robię nic z sztucznymi nawozami, tylko tym naturalnym ode mnie tutaj, ale też by nie było takich fajnych akcji jak to rozrzucanie e, e, nawozu sztucznego, bo to też e, jedna z fajniejszych akcji jest moim zdaniem ciekawa. Jeszcze ciekawsza jest tutaj w e, e, tych ścieżkach, ale ja tutaj na razie ścieżki się nie bawię, nigdy się nie bawiłem w farmingu, nigdy na razie nie zamierzam się bawić, e, więc e, możecie tutaj się nie spodziewać, jakby możecie tutaj nie oczekiwać ścieżek, chociaż zobaczymy, jak to mi tu wyjdzie, bo to też obniża plon, a jednak chcę tutaj prowadzić rozwój na tej serii. E, a to tylko będzie też obniżać plony, bo to jednak ugniecione trochę zboże, to wtedy już nie za bardzo. E, e, później też jakby trochę znika te zboże i nie ma aż takiego plonu, jak to było bez tych ścieżek. Ładnie tutaj sześćdziesiąt procent dopiero mamy, e, więc ten cypelek na pewno mi się wydaje, że zdążymy. Teraz sobie pojedziemy nie raz przy razie, tylko tam, bo się nie wyrobimy tak zakręcić. A ja nie chcę jakoś mocno skręcać tu rozrzutnikiem, żeby tu nic się nie stało. E, żeby żadnej awarii tu nie było. O, lecimy, kolejny przejazd. Tu też zaczęły wyrastać chwasty e, po e, pszenicy, bo jednak przewinąłem już tutaj e, od lipca, to już trochę już miesiąc tu minął. Zobaczymy. Podobno jakby te trzy dni się zaczynają od następnej pory roku, czyli od dopiero we września, czyli pewnie jeden odcinek będę musiał ogarnąć na, na je, dwa odcinki bardziej o tak, na jednym dniu, bo chyba nie ogarnę tak, bo już mam zaplanowane tutaj. Będę musiał chyba na jednym dniu e, zrobić tutaj odcinki. I chyba zrobimy po prostu, że kolejny odcinek będzie na tym samym co dziś i później normalnie będzie szło. Bo jakby były już trzy dni od sierpnia, w co wątpię, bo to jednak następna pora roku to się nie zgadza, to e, by było idealnie, bo bym przewijał co każdy odcinek. I by były jakieś pieniążki. Właśnie o to mi chodziło, że też e, trochę mniej będziemy zarabiać, jakby będzie to... Znaczy, zarabiać będziemy tyle samo, ale będzie to rozdzielone na raty, czyli na te trzy, a było na dwie rozdzielone. Czyli e, no będziemy tyle samo zarabiać, ale tak po całym miesiącu tyle samo, tak jak mówię, tylko na raty to będzie takie rozdzielone. O, cyk, zakończyliśmy i pół rozrzutnika na pewno mamy wysypane. Więc teraz sobie pojedziemy tu w kolejny przejazd i zaraz znów się przetniemy, żeby... No tak chcę taką metodą tutaj nawozić. Mi się zdaje, że taka metoda jest ok. I w tą w ogóle stronę chcę tutaj robić, robić orać. Mi się zdaje, że to nie najlepszy wybór. Tam cypelek to trochę gorzej będzie, ale tutaj mi się wydaje, że lepiej niż tak drugą stronę. No ale ja nie wiem, i tak czy siak jakbym w tą, czy w tą robił, to by był taki cypelek do zrobienia, który by trzeba było cofać. No więc na to nic tutaj nie poradzę. Takie pole, ale spoko było pod względem gleby, takie sto procent tam jest plonowania.
E, I jeszcze tutaj e, cenowo może nie było aż tak ok, no ale też nie było jakieś najgorsze, więc e, też ładnie wyglądowo tutaj. E, w przyszłości może na łąkę, bo tu takie słupy to też ciężko czasami e, obrobić to jako e, tutaj zboże albo coś obkosić, to też ciężko e, kombajnem. No ale to zobaczymy w przyszłości, bo na razie takie wielkie łąki mi niepotrzebne są. E, na razie taka e, trzydziesto-czterdziestoarowa mi potrzebna, a w sumie to jest taki, to nie, no to by było z zapasem trochę, jakbym to miał, ale też nie chcę, nie, no taka trzydziestoarowa to mi potrzebna lub mniej, no bo tak trochę przesadziłem z tymi czterdziestoma arami. Mm, no ale taka trzydzieści mi się by przydała, e, a nie chcę też jakichś konkretnych zapasów robić, że będę miał na cały sezon, tylko chcę rozbijać to tak, żeby było to dwa razy w sezonie te sianokosy, a nie na przykład raz w sezonie, mm, tylko tak jak mówię, dwa razy, żeby było trochę tych sianokosów, bo jednak jak ma się krowy, to sianokosy robi się e, często. O, dwadzieścia dwa procent, tu jeszcze jeden przejazd tutaj został nam e, z tego e, przecięcia się. No i robimy kolejne tutaj. Jak myślałem, że więcej schodzi tego obornika, na razie około, jak ten zrobimy przejazd, to chyba pół, pół, pół pola będziemy mieli obrobione jednym rozrzutnikiem, więc wynik jest dobry. Zobaczymy, jak tutaj wygląda sprawa z obornikiem, bo jak coś... Oj, tutaj trochę mnie zarzuciło, tak. Bo jak coś, to będę go sprzedawał, jak będę miał za dużo, bo po co trzymać tutaj na, e, u mnie tutaj na gospodarstwie, e, a to też zapach, tak powiem, e, psuje. E, tutaj, e, jak coś, to jako dodatkowa kasa będzie, ale jak będzie tak idealnie co sezon, to ja będę zadowolony. Też na pewno w przyszłości będę planował za budowę obory, no ale to już takie trochę późniejsze, późniejsze plany. O, polecimy sobie w kolejny przejazd i chyba to będzie nasz ostatni niestety, bo zostało nam tu ostatnie osiem procent. Chyba w kolejny przejazd nawet się nie opłaca wjeżdżać, bo to, no właśnie, tak ubywa, że dwieście kilo jeszcze tutaj nam zostało tylko. No ale pół pola będzie obrobione tym rozrzutnikiem. O, tutaj dwadzieścia sześć minut odcinka, to tak idealnie będzie. Ja sobie tu się zatrzymam. O, zgasimy sześćdziesiątkę. No i co, teraz odcinek zakończymy. Oj, mam jakiś, o tutaj, o, teraz. No i co, no ja zapraszam na was, was na poprzedni odcinek, to były żniwa owsa. E, I rozrzucają również obornika, ale trochę mniej tego było, więc w tym odcinku to trochę nadrobiliśmy. Link będzie w opisie. No i co? E, ja jeszcze raz was zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale. E, bardzo to motywuje do dalszej pracy na kanale, e, więc możecie zostawić tego subika, ja bym był bardzo zadowolony. E, no i co? E, w tym odcinku to było na tyle. Trzymajcie się i na razie, cześć!